Gmina Zławieś Wielka. Gmina wielkich, lecz dotąd niewykorzystanych możliwości.
Nazywam się Janusz Kononiuk. Kandyduję na wójta gminy. Z naszą gminą związany jestem od urodzenia. Dzięki Państwa głosom od wielu lat uczestniczę w pracach samorządu. Wykorzystując zebrane doświadczenia, z pełną odpowiedzialnością kandyduję na stanowisko wójta gminy. Jednocześnie jako samorządowiec wiem, że tylko działając wspólnie można osiągnąć założone cele. Chciałbym, aby często pokutujące w nas przekonanie, że i tak nie da się nic zrobić, czy równie często powtarzane zdanie, że lepiej się nie wychylać, ustąpiło przekonaniu, że razem możemy zrobić wszystko. Pierwszy krok ku realizacji tej idei został już uczyniony. Uzyskałem wsparcie we wszystkich okręgach wyborczych gminy. Wspierają mnie ludzie różnych zawodów, z różnych środowisk, w różnym wieku. Oni wierzą, że naprawdę razem możemy zrobić wszystko.
Alicja Bukowiecka, mam 44 lata, kandyduję z Siemonia.
Dorota Kisielewska, mam 38 lat, kandyduję z Cichoradza i z Kudzewa.
Dominika Kuzera, mam 27 lat, kandyduję z Rzęczkowa.
Nazywam się Anna Ulczycka-Fryska, mam 26 lat, kandyduję ze Starego Torunia.
Małgorzata Wiśniewska, mam lat 40, kandyduję z miejscowości Przysiek.
Kasia Zielaskiewicz, mam 46 lat, kandyduję z Murzyna.
Radosław Adamski, lat 35, kandydat ze wsi Toporzyska.
Grzegorz Drozdowski, lat 41, kandyduję ze Złej Wsi Małej.
Łukasz Fifielski, mam 22 lata, kandyduję ze wsi Pędzewo-Gotowo.
Damian Janiszewski, mam 33 lata, kandyduję na radnego ze Złej Wsi Wielkiej.
Jarosław Karczewski, mam 42 lata, kandyduję ze wsi Czarnowo.
Krzysztof Melkowski, mam 30 lat, kandyduję ze wsi Górsk.
Nazywam się Adam Mielczarek, mam 59 lat, kandyduję z Rozgard.
Józef Satława, mam lat 56, kandyduję z Górska.
Marcin Zarębski, mam 33 lata, kandyduję z Czarnego Błota.
21 listopada, oddając na nas swój głos, zapalisz zielone światło dla siebie i całej gminy.